Siemano, kolano, ja dziwne mam te przywitania. Palion, co tam u ciebie?
Cześć!
Słyszałem, że nowy domek.
Co ty chcesz mi zaprezentować?
Mm, słuchaj, e, najpierw ja zaprezentuję ci, co ja zrobiłem nowego, co wybudowałem fajnego i tak dalej. A potem zobaczymy nowy dom Paliona. Ło!
Tak, zaprezentuję ci go ponownie, ale w najlepszej okazałości.
Ło, moi drodzy, Palion ma nowy, wyobrażacie to w ogóle, wyobrażacie sobie, Palion wybudował dom. Ty jesteś chory, ty pa, ty robisz tak.
Dom.
A, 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 ciu.
Ja mam dom!
No, tak robisz właśnie, jesteś chory.
Mogę też?
Trzymaj, bo chory jesteś. Pokaż, jak chory jesteś, pokaż.
O Jezu. Ale uczulony jestem.
O, o, o.
Dobry!
<laughs> Ale poszedł ci smark, ja nie mogę, <laughs> ja nie mogę, ale smarka dałeś. Nie, serio, Palion, oszalałeś, skoro budujesz dom. Może chodźmy na początku, pokażę ci, co ja wybudowałem. <laughs> Co to taki mały, mały stryknięcie małe.
Dobra.
O, tutaj w tym miejscu będzie mój wieżowiec. Em, będę musiał zaplanować, jak ten wieżowiec będzie wyglądał.
Nowy?
Tak, nowy wieżowiec.
To mój będzie za moim domkiem, ale kozak, dobra.
Tak, bo Palion tam ma domek, oczywiście, wszyscy wiedzą. I w tamtym miejscu będzie również wieżowiec. Ja domek Paliona już widziałem, więc to nie będzie taka pierwsza reakcja, bo była już taka reakcja na filmie o Paliona, ale ja bym chciał po prostu wam pokazać ten domek, jak wygląda, jak ktoś nie widział.
Wojan.
Co tam, Palion?
Wojan. Bo trzeba to zniszczyć całe, bo mnie to wnerwia.
Trzeba, to na pewno zniszczymy. Ale chodź, patrz tutaj, patrz tutaj.
Mnie to wnerwia.
Zobacz, co ja tutaj zrobiłem.
O Jezus. Ja...
<laughs>
Jakie...
Widzisz, wiesz ile to zajęło? Wiesz ile to zajęło? Zobacz, jakie to jest ogromne.
Sik!
A sik! <laughs> Nie, nie, bo to, to są, marnujesz teraz pa, emeraldy. Ubierz zbrojkę i dawaj, pozbieramy to wszystko i zobaczymy, ile z tego dostaniemy emeraldów, bo za to się wymienia to na emeraldy.
Ja nie mogę. Jakie to jest du-, ale to schizę da, jak się patrzy, te piksele się tak kurde nakładają.
<laughs> Ja no, to jest masakra totalna, co to jest w ogóle?
Ale to schizuje.
Dobra, to możesz tak sobie biec po prostu. Cia, widzisz, jak ja to szybkim tempem zbieram?
Kurde, ale one, one nie ten. Nie chcą się chwytać.
Spójrzmy jak... Ale nie, yy, chwytać, chwytać jak skończysz zbierać i będziesz po prostu to biegać i łapać, nie? Na takiej zasadzie.
A, kurde, ja stawiam niechcący. Zbierajcie się u góry, moje kociaki.
Ale jazda. Powiem wam szczerze, ludzie, e, zaraz sprawdzimy, ile z tego dostaniemy emeraldów, bo dziesięć słodkich jagód to jeden emerald. Czaisz bazę? Więc możemy tych...
Ja, aha, bo ty mi pokazywałeś, faktyka.
Ta, tych emeraldów możemy mieć naprawdę bardzo dużo, moi drodzy widzowie.
Ty mi pokazywałeś. To zbudujmy potem coś z emeraldów, ja.
Ja bym bardzo chciał potem coś właśnie zbudować z emeraldów fajnego. E, tylko no mówię, potrzebujemy bardzo dużo tych emeraldów, bo sama wyspa żółwikowa emeraldowa zajęła mi tyle czasu, że my naprawdę musimy to zrobić lepiej niż na pewno ja wtedy. <laughs> Panie, ty zaraz zginiesz! To potrafi zabić człowieka!
Ała. Ała. Ej, ty, a to się da ten jakoś, czy jakby to nazwać?
Ja nie mogę.
E, jakby to nazwać?
Co?
Jakoś da się zrobić automatyczną taką farmę?
Naraz? Nie wiem, ludzie, są, je, są automatyczne farmy słodkich jagód? Napiszcie na dole w komentarzach, bo szczerze, jakby to była automatyczna farma, to byłoby jeszcze lepiej, ale nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem.
Może, może się da, mi się wydaje, że się da, tylko że my nie wiemy jak.
Dobra, ja ma, ile tego mam?
Kurczę, no właśnie nie wiem, bo o te, te, trzeba prawym przyciskiem kliknąć, żeby to zebrać. A jaki jeszcze um, ten? Nie ma żadnego innego chyba, co trzeba prawym przyciskiem kliknąć, żeby zebrać. Chociaż nie wiem.
Prawym, o, ale mam masakrycznie tego dużo, mam że sześć, no osiem staków już.
Ja mam dwa, cztery, sześć, też osiem, czaisz bazę?
Ała.
Dobra.
No to ile z tego już będzie? Chodź, sprawdźmy to, ja chcę to sprawdzić.
Dawaj, od, od, oddaj te wszystkie normalnie. Albo też powymieniasz i razem po prostu podsumujemy. Ale to będzie jazda.
A ten chłop normalnie tak sprzedaje, czy to jest jakiś limit na to?
O nie, bo jest lipa, tak, zapomniałem. A, tutaj jeszcze leżą jakieś. Zapomniałem, przecież potrzebujemy więcej villagerów, e, bo... Bo mam tylko dwóch i oni na pewno nie będą chcieli nam tylu sprzedać, bo im się kończy w pewnym momencie to, wyczerpuje miejsca. Ale jakbyśmy zrobili ich tak mega dużo, nie?
Ja, ale to potem już... Nie będzie tego już w ogóle?
Znaczy będzie można, tylko trzeba będzie poczekać chyba pół dnia albo jeden dzień, nie?
Aha.
Za wy... Nie, tutaj, gdzie ty idziesz?
No dobra, a gdzie on? Gdzie jest ten Stefan?
Tu są Stefany nowe. Stefany nowe.
A tu!
Stefany nowe.
Dobra, to jest on?
Dobra, wymień, no na samym dole jest. Dobra, uwaga, sześć.
Dobra.
I skończyło się na dwunastu, kurczę, jeden villager może dawać tylko dwanaście. Ale lipa.
Co? Ej, faktyka, już nie mogę od niego.
Co? No, dwa staki pobiera mi jeden villager, czaisz bazę?
No dwanaście wziąłem. dwanaście emeraldów. Ja nie mogę.
Ja, czyli, czekaj, raz, e, e, sześć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści, trzydzieści sześć. Ja bym miał trzydzieści sześć, czterdzieści osiem miałbym emeraldów z tego, co ja zebrałem sam, ale jak ty miałeś osiem staków, to też czterdzieści osiem. To dwa staki na jedno zebranie emeraldów, tych słodkich jagód.
No, ja mam. No.
Czaisz bazę?
<laughs> A ty, ty patrz, a zobacz jaki dzwon, dzwon jest drogi. Bo jaki dzwon jest cenny.
No, dzwon jest cenny, pana to trzydzieści sześć. Ja kiedyś zabierałem dzwon z, z innych tych.
<laughs> Nienormalne to jest.
No, mocne.
Dzwony...
Tutaj w ogóle u tego wariata po prawej masz na przykład za piętnaście węgla, masz jednego szmaragda.
Dzwony to trzeba im opylić potem.
Jak na przykład będziesz miał za dużo węgla, tutaj też.
I ile, ile musimy czekać? To jest mistrz teraz, rzeźnik mistrz. Ciekawe ile musimy czekać teraz na nich, żeby tak ten...
No troszkę trzeba poczekać niestety. A może jak damy mu ziemniaka, on zmieni zdanie. Trzymaj ziemniaka. Trzymaj, dobra. Zobaczymy.
<laughs> Czy zmienić?
Nakarmimy go.
Nie, chyba nie.
A, bo ty teraz sprawdzasz.
Nie, nie.
Nie da się, nie da się. Kurczę, szkoda. Powiem wam, dobra, odłóżmy do tej skrzynki.
Niestety.
Tutaj będzie skrzynka z słodkimi jagodami. Już patrzcie, to jest, i wyobraźcie sobie, każdy jeden, ta, jeden stack to sześć emeraldów.
<laughs> Ile tego jest. Jeszcze tu są.
sześć i pół właściwie, bo tam jest sześćdziesiąt cztery.
Jeszcze tu są.
Tak, jeszcze tu, ale to chyba rozwalę, bo to mało bardzo daje.
No to rozwalmy i dajmy to jakieś zwierzęta, krowy i ten. Chociaż nie wiem czy krowy.
Ta. Bo to, dobra, to rozwalmy nawet teraz i zaraz pójdziemy sprawdzić domek Paliona, moi drodzy widzowie.
Owce na pewno. O, owce. Dobra.
Nowy dom Paliona.
To po...
Zróbmy tu może owce, ja bym sobie zrobił jakieś zielone, jakieś kolorowe, żeby na budynki właśnie, żeby były.
Ta. Ta, właśnie, bo potrzebujemy na przykład właśnie, jak będziemy chcieli wieżowce robić. Ja bym w ogóle powiększył chyba jeszcze nawet ten wieżowiec kolorowy, nie wiem, tak kurczę, kusi mnie, żeby go powiększyć, nie?
Możemy go zrobić tak fest dużego. Można.
No. Nie, tak, a może taki duży jak domek na drzewie, na drzewie, na drzewie, co ty na to?
To ja to odłożę.
Jo! Ale by to było! To byłby prawdziwy wieżowiec, ja!
Ja nie mogę.
Wow! Ej, to byłoby kozackie.
Można, można może nie aż tak jak ten dom na ten, ale tak troszkę więcej niż połowa tego domku na ten, no.
<laughs> No, mocne, mocne, naprawdę. E, to słuchajcie, będziemy mieć praktycznie, no, nieograniczoną ilość emeraldów, bo co każde zebranie słodkich jagód będziemy mieć dwa staki nowych emeraldów. To będziemy mogli coś też wybudować z, z emeraldów.
Nieograniczona moc. Kot.
Dobra.
Kot.
Kład. Chodźmy zobaczyć dom Paliona, moi drodzy. Tak się prezentuje nowy dom Paliona! Uuu, proszę!
Tak jest, jest kolorowy. Proszę serdecznie.
Kolorowy dom Paliona i...
To jest, to jest domek, on się nazywa Radość.
Co?
Cześć Radość.
Tak, bo tutaj jest witaj w domku radości. I moi drodzy widzowie, popatrzcie na to, a teraz popatrzcie na niego.
Mhm.
Teraz popatrzcie na to, teraz popatrzcie na niego.
Aha! Radość.
I drodzy widzowie, nie, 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 bo chodzi mi o to.
Pasujemy?
Czy ktoś taki byłby w stanie wybudować taki dom? <laughs>
<laughs> Radość.
Nie, ale serio, Palion, ja nie wiedziałem, że ty potrafisz takie rzeczy robić. Zobaczcie, tutaj jest piaskowiec na pierwszym poziomie. Ja w ogóle, ja nie wiem, jak ty na to wpadłeś. Powiem ci, Palion, zaskoczyłeś mnie teraz. Pokazałeś, że jednak potrafisz.
Jest radość. No żeby pasowało do tej podłogi tutaj.
Tutaj nawet dróżkę dałeś. No ja nie wiem, tu masz nawet kwiaty, Palion. Czy ciebie ktoś podmienił?
No.
To jest jakaś totalna masakra.
Pa, i tu jest ten, tu siekam kotleta i mogę sobie smażyć.
Tu jest...
A wiesz co jest po tym?
Ta.
Wiesz, wiesz dlaczego to tak paruje?
Mamy.
Wiesz, co się kopci? Bo tam jest ognisko. A, tam jest ognisko.
Ojaj, faktycznie. Ale to jest przemyślane. What? Jaki lifehack.
No.
Ale mocne.
I to jest taki bardziej lifehack palionowy, bo tego chyba nigdzie nie widziałem. No nie widziałem tego nigdzie.
Ja, ej, to teraz Palion, będziemy przechodzić i na grilla, sąsiedzie, na grilla, sąsiad.
Normalnie. A potem do basenu.
No, do basenu, do basenu z większym od Wojana, no nieźle.
Uhu, z moim większy od Wojana.
Siema, większy od Wojana. On mnie nadal nie bije.
Większy od Wojana. A z, z tego basenu się tak tak wyskoczyć przez ten, ten, przez ten jump chyba wyższy.
Przez co?
Patrz, tak się normalnie da wskoczyć?
Jup, jup. O, da się.
Widzisz? Easy.
Ale jazda. Powiem wam naprawdę, nawet basen tutaj jest, e, do opalania są te. E, tutaj mamy do jedzenia właśnie naszych, e, naszego mięska tam.
Krokietów.
Sąsiada, sąsiad, normalnie dobre mięsko będzie robione.
Krokietów.
No i co?
O!
O ja! Do chowanego!
Jaka kryjówka!
Ja!
Jaka kryjówka. Ej, nie mogę wyskoczyć już.
Ale mocne.
Bo to jest niżej. A nie, da się.
Do chowanego, do chowanego ludzie tutaj.
Da się, dobra.
Ja! Dobra. Chodźmy teraz do środka i spójrzcie, drodzy widzowie. Dobra.
Oprowadź nas proszę, na szybko, na tak na szybko.
Hmm. Zapraszam serdecznie, proszę zadzwonić.
A, no tak, zadzwonić. Bam, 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 bam.
Zapraszam.
Dzień dobry. Aleczko.
Pierwsze co, po prawej stronie mamy sypialnia. Zielona. Zielona musiała być, bo jak tu śpię, to cała, sama zieleń.
Patrzcie ludzie, tutaj nawet jest skrzynia. Ja nie mogę! No to jest jakaś totalna masakra. Ja to nie jest palion, nie?
Sama zieleń.
No, a tutaj, czekaj, czekaj, tu jest lepsza rzecz.
Sama zieleń.
O, da, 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 da.
O.
Uuu, nowy dom, jest u Paliona.
Tak.
Palion chyba robiła mu go żona, bo Palion się na tym nigdy nie znał.
I tu mamy ryby. Tak. Tak.
A teraz wybudował dom, który każdy pozna i jest super.
Tak. Zadziwiłem wszystkich tu.
Zadziwił nawet mnie, że tutaj potrafi budować świetnie. On chyba uczył się tego w niebie, bo tak pięknie, pięknie, pięknie wygląda.
Ej. Tak. Wszyscy poszli sobie do szkółki, a ja budowałem sobie domek na lekcjach moich.
U, u. Na lekcjach.
Ej, na lekcjach.
Yo!
Widzicie, jednak szkoła coś uczy.
Uhu.
Budowałem dom, budowałem dom, robiłem ogród, basen też, basen, basen też.
Jednak uczy.
Potem telewizor postawiłem tutaj obok, ej.
Basen też. Basen też. O, o, o. Ja. I.
Zbudowałem strych, na strychu mamy nawet pajęczyny, ej.
U.
Mm, yeah.
I na następnej zwrotce chciałbym zwrócić uwagę na te pieski. One super wyglądają i tu jest nawet telewizor. Dobra, koniec. Patrz, patrzcie ludzie, to jest nawet telewizor. Czajcie baza, on tu ma nawet telewizor.
Naprawiłem twoją podłogę zgniłą.
No tak, tak, tu do, mojego pranka naprawił. W ogóle ludzie, Palion naprawił pranka.
Wszystko. To był taki syf.
To, to, to nie jest normalne. Palion naprawił pranka.
Naprawiłem wszystko. Stary, tu było więcej do naprawienia niż się wydaje. Ja wiem, że to wygląda tak samo, ale żeby to zrobić do takiego tego, to myślałem, że zginę, ale jest.
Ej, ale nie wiem, ja mam takie dziwne wrażenie, jak wchodzę do tego magazynu. Takie nie wiem, jakbym tu był już tysiąc razy.
<laughs> No, no jest takie samo.
<laughs> Ej, weź go może trochę, nie wiem, albo te ściany zniszcz i coś zmień tutaj, jakoś to, wiesz, masz nowy domek, to...
Ścian... O, ja wiem, dobra, ja już wiem, okej, ja już wiem, co ja zrobię.
Mm, tak, bo jak masz nowy domek, to powinieneś zrobić go w stylu tego nowego domka, czyli na przykład nowe kolory ścian i tak dalej.
Dobra.
Tutaj tak kolorowo.
Tak, ja właśnie, ja już, ja już wiem, co ja zrobię, dobra, dobra, spoko, ja już wiem, co ja zrobię.
Teraz, teraz na górę, na górę idziemy. I patrzcie, tu jest taka straszna góra, nie? Dom straszliwy.
No, taka creepy. No tak, bo to jest właśnie...
Patrzcie, takie łańcuchy. Straszne to.
Strych to musi tak być.
Tutaj mam jakiegoś typka na, nie wiem, monocyklu.
Taki musi być strych.
Eee, tutaj w ogóle na tym ciała mogą wisie, wisieć normalnie.
Tu mamy, prawda, widoczek jakiś. <laughs> Tu mamy jakiś widoczek.
Ej, dawaj, ej, czekaj, mam pomysł. Ja. Daj moją główkę na przykład, na tym postaw i zrób, że wiszę.
<gasps> O kurde.
<gasps> Ja nie mogę!
Ale to jest creepy. Ej, czekaj, ja mam swoją chyba, czekaj. Idę po swoją.
Dawaj, to będzie tak straszne, nie? Ja, to jest straszny strych. No bo wiecie, na strychu jest strasznie, więc to będzie straszny strych.
Twoja. Bre, tu mam sto procent. Jest, mam.
Proste. Masz.
Mam.
Sprawdźmy, sprawdźmy to.
Sprawdźmy to. Sprawdźmy to. Jo!
Ale kozackie.
Ej no, to wygląda, jakbyś tak na tym wisiał.
<laughs> Fajne, mega fajny lifehack.
Ale mocne.
Patrz, kolejny lifehack, no, kozak.
Kolejny lifehack, teraz dzięki mnie normalnie. Tutaj puściutko, nie? Puściutko niestety, chciałem okraść.
No, no, to muszę coś tam podawać, jeszcze nie wiem, co ja tam dam.
A, punkt widokowy na Wojanowice.
No i widoczek, nie?
Ta.
No i widoczek.
Nie no, dobra, powiem ci tak, Palion.
No.
Odwaliłeś kawał dobrej roboty jako Wojanowiczan, naprawdę. No, nie wiem, no jestem z ciebie tak dumny po prostu, dobra, tutaj... Ja nie mogę.
Teraz jeszcze wieżowca trzeba postawić.
Co? Jeszcze?
Wieżowca trzeba postawić.
Tak, takiego wieżowca w kształcie kloca.
Tam.
<laughs>
<laughs> Dobra. To zasadziłem jakieś drzewka, tak ten, a tam to niektóre pomieszczenia, które były brzydkie.
Ja... O no. I w tym miejscu właśnie Palion chce również wybudować, my oczywiście ci tutaj pomożemy. Ten wieżowiec, który jest na Palionowicach, tak? Bo on jest ładny.
No, chyba tak, albo ten, albo, ale wydaje mi się, że tak.
Tak, on jest duży, ładny, w środku też ładny, tylko że wiadomo, nie czerwony, nie? Tylko w normalnych kolorach.
No, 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 no.
I, i to będzie coś. Wydaje mi się, że nawet możesz go zielony spróbować wybudować, będziesz potrzebował bardzo dużo zielonej wełny chyba w tym celu, nie?
Zielona, ja, czy ja chcę właśnie zielonego i...
Albo zielony cement, bo wtedy można go spalić, jeżeli jest z wełny łatwo, nie? Będzie lipa.
Dobra, dobra.
A cement jakoś się ogarnie.
No, to z, z tego. Z tego bym chciał właśnie. O, będzie kurde roboty.
Z czego?
No, z, z tego, z tego, z tego cementu bym wolał, fajnie wygląda.
Albo z emeraldów. O.
Nie no, to już <laughs> przesada.
<laughs> No to by trwało za długo, stanowczo.
No, z cementu będę chciał zrobić. Tylko to potrwa.
Moi drodzy widzowie, zapraszam was do sklepu na wojanshop kropka p l, ponieważ tam macie przekozackie rzeczy, na przykład taka kozacka koszuleczka i nie tylko, opatki, breloki, maskotki fajne i kubeczki nawet normalnie zapraszam, zapraszam. Eee, no, no i pierwsza linka w opisie, zapraszam. Subskrybujcie kanał i napiszcie, czy Palion ma dobry domek, czy podoba wam się, jaka w skali od jeden do dziesięciu, jak bardzo podoba wam się domek Paliona, proszę napiszcie na dole w komentarzach i zobaczymy.
Dreptam! Dom.
Dobra, pa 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 pa.
To mój dom. Pozdro!